Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo.
Witaj.
Mam ważną wiadomość dla Saturasa.
Cóż może być tak ważnego, byś miał przeszkadzać naszemu wielkiemu przywódcy w jego badaniach?
Guru zorientowali się, że oddawali cześć potężnemu demonowi z piekła rodem.
Raptem doszli do wniosku, że śniący jest demonem? To mi wygląda na kolejny szalony pomysł ludzi z bractwa, ale... Gdyby okazało się, że mają rację, cała kolonia znalazłaby się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Powtórzysz tę informację samemu Saturasowi. On zdecyduje, co nam wypada czynić.
Gdzie znajdę Saturasa?
Wejdź na wyższy poziom. Powiedz strażnikom, że pozwoliłem ci przejść. Hasło brzmi Tetriandoch. Saturasa znajdziesz przy wielkim pentagramie. W zasadzie się stamtąd nie rusza. Cały czas obmyśla sposób na wysadzenie kopca rudy. Witaj.
Jak brzmiało to hasło?
Już moja świętej pamięci babcia miała lepszą pamięć od ciebie. Hasło brzmi Tetriandoch.